Moi drodzy, szybki meczyk w hokeja. Gramy. Drużyna na drużynę. Zrobimy to. Ile to ma? 5 minut. No to może dwa takie najwyżej zagramy. O. O, dobra. Przypomnę, że tutaj to sterowanie nie jest takie łatwe, więc to, co tutaj oglądacie, to nie da się tak łatwo tutaj sterować idealnie. Jesteśmy drużyną czerwonych. Tutaj macie składy. Bonkol, Zales, Koka, Karolek kontra Speed, Jaco, Lucek i Kelowis. My musimy strzelać do niebieskiej bramy. Ach. O nie! Dobra. Trochę zadrżało mi serce. Mhm. Ach. Nie jest to łatwe. Podanie. Podanie. Zostało to podane. O, ale wybiłem. Dobra. Ale żeś to wybił, Speed. A może ktoś trafi teraz, co? Dawaj, dawaj. Nie przestawaj. Tu podaj, podaj. O, prawie bym strzelił. O! Ale to kurde zrobiłem. Blisko było. Uwaga. Jesteśmy na bramie. Uwaga, uwaga. Kurde, tam teraz Huel mi wyskakujesz. Uważaj. Uważaj, uważaj. Oj, oj, oj. O, dobra, idziemy, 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 pełna moc. A, zmieniłem trajektorię lotu. Idziemy. Nie. Dobra, podejdę bliżej. Podaj. Podaj. O! Jest! Oj, dobrze. Ale czarują, ale czarują.
Do nas poszło. Trochę tak specjalnie wybiłem, trochę tak przez przypadek. Trochę tylko się tłumaczę, że tak specjalnie zrobiłem, ale nie zrobiłem tak specjalnie. To był przypadkowy mocne wybicie. O, poszło. I gol! Nie. No, no, no. No, no, no. Patrz, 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 patrz. Patrz, jak strzelę, patrz. No szkurdi. No, ale mogłeś podać. Poszło. Minuta do końca. 0-0 jest. Dobra. Dobrze! Koka, ładnie! Ale żeś wyczekał, aż to się odbije. Patrzcie, jak to zrobił. Odbiło się i przyszedł, to skrócił. 1-0. Mają minutę na odrobienie strat. Bardzo mało. A jak będziemy nieuważni, to zrobią to. No co robią? Dobra, bramkarz wyszedł, 20 sekund. Oni już ryzykują. Oni już ryzykują. Off, ale dostałem. No podajcie, podajcie. Idzie, idzie. Koniec. Wygranko. Dawać rymacz. Dawać rymacz. Co to jest? Praktyka jakaś. O cholera. Dobra, gramy nexta, dawać. Jeszcze jeden szybki, szybki. Jeden szybki. Szybki. Dawaj, jeden szybki. O. Dobrze.
Twoja gierka? Czemu? Potrafisz nią grać, Damianek? Uwaga. O! Oj, ładnie odbite. Trzeba zobaczyć, czy oni się nie... No może tak, pójdziemy delikatnie. O, idą. Gdzie jesteście? A, prawie, był na czystej pozycji. Mógł oddać strzał. Dobra. Idą, idą, idą. Trzeba ich wyprzedzić, trzeba ich wyprzedzić. Podaj, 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 podaj. Tu, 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 podaj, tutaj, tu, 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 tu. O, właśnie odbiłem. I... Poszło. O Jezu. Nie umiem odbić. O Jezu. Uff. No. Chłopie. Z dwóch stron cię biorę. Nie pojedziesz przy bandzie. Dobijcie to. Dobijcie to. Pusta bramka jest. Dobij! Co? Słupek. Nie, serio. Dobra. Oho. Dobra, zrzucam to na bok. A! A kurde, coś źle uderzam. A, teraz wyrzuciłem, dobra. O, ładnie. Dobrze przejąłeś. Dobrze przejąłeś. Urwa! Wypad! Wyjazd. Uff, dobrze.
O. Dobrze, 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 jedziemy. O, Zales. Podajesz. Ups, szybko, szybka akcja. O! Ale podrzuciłem ładnie. O! Tak jest. Wjechałem do bramy, moi drodzy. Stary, jedyne co robi, to wybija krążek, to zaraz zobaczysz. Pa, pa, pa. Uderzyłem chłopa. Ała! Bugowały się dźwięki chyba. Ale to zrobili! Ach. 4, 3, 2, 1, remis. Dogrywka. Złota brama. No. Podaj, podaj, podaj. Tak! Zwycięstwo, ach, zwycięstwo, la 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 la. La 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 la. Na ra ri ra ra ri ra ra ri ra ra ri ra ra ri ra. La na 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 na.